Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: Zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom Twój mnie pochłonie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: Jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Oto słowo Pańskie. W ostatniej ławce w pierwszej klasie siedzi największy łobuz dziewczynka, która z zaangażowaniem coś rysuje. Zdziwiona nauczycielka podchodzi do niej i pyta: co malujesz? Ta odpowiada, że Pana Boga. Nauczycielka odpowiada: przecież Pana Boga nikt nigdy nie widział. Na co rezolutna sześciolatka odpowiada: to za moment go zobaczycie. Kochani siostry i bracia, czas rekolekcji to czas, w którym chciałbym, żebyśmy spróbowali poszukać Pana Boga, żebyśmy spróbowali namalować na nowo Kościół Pana Boga, czy dom, w którym Pan Bóg mieszka. Można powiedzieć, że dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna, czy zaprasza, byśmy odkrywali miejsce, gdzie mieszka Pan Bóg. Na mszy świętej o 11 dzieci zapytane, gdzie Pan Bóg mieszka, najpierw powiedziały, że w kościele. I pewnie wielu z nas tak myśli, że Bóg mieszka w W Kościele, że teraz jesteśmy w Jego domu, nie wiem, w Jego pokoju gościnnym. Ale jedno z dzieci, Stasiu, powiedział, że Pan Bóg mieszka też w sercu. I tak naprawdę można by powiedzieć, zakończyć tę dzisiejszą homilię, bo Bóg mieszka w naszych sercach. Problem z tym sercem Twoim i moim jest, że ono stało się targowiskiem. Targowiskiem naszej codzienności, targowiskiem naszych problemów, trudności, targowiskiem chorób swoich czy innych, problemów z pracą, z finansami, czasem problemów z naszymi dziećmi czy ze współmałżonkiem. Mamy tam takie targowisko, że często nie jesteśmy w tym miejscu razem z Panem Bogiem, żeby Go usłyszeć i być z Nim w relacji. Ale myślę, że warto zobaczyć, że chociaż świątynia jerozolimska miała miejsce święte świętych, gdzie stała Arka Przymierza i raz w roku arcykapłan wchodził tam złożyć ofiarę, to jednak tej świątyni już nie ma. To nie Chrystus ją zburzył, to Rzymianie ją zburzyli po tym, jak Żydzi rozpoczęli swoją rewoltę, swoje powstanie. Z całej świątyni została ściana płaczu. Kościół naucza, że nie trzeba jej odbudowywać, bo nie da się Pana Boga zamknąć w żadnym miejscu. Ale Pan Bóg sam wybiera Twoje i moje serce jako miejsce, gdzie chce mieszkać, jako miejsce, gdzie chce przebywać, jako miejsce spotkania z Tobą i ze mną. I można powiedzieć, że Bóg mieszka w Kościele, ale nie w Kościele rozumianym w tych ścianach tej świątyni, z tym sufitem i podłogą, z tą zakrystią, z tym proboszczem, wikarymi, tylko mieszka w nas, w naszej wspólnocie. Można powiedzieć, że ten Kościół, siostry, bracia, bez was nie ma sensu. I chociaż jest świadectwem wiary ludzi, którzy go wybudowali lekko przeszło 100 lat temu i wybudowali go bardzo szybko i myślę, że przynajmniej dla mnie bardzo ładnie, to jest świadectwo wiary tamtych ludzi. To, jak wygląda dzisiaj, jest świadectwem wiary tej wspólnoty, która tutaj się modliła przeszło 100 lat i będzie się pewnie, daj Boże, modlić następne 100. Ale to jest miejsce, którego my potrzebujemy, Ty i ja, żebyśmy mogli się zgromadzić we wspólnocie i we wspólnocie, we wzajemnych relacjach poszukiwać Pana Boga. Ale nie trzeba jechać do Rzymu, do Ziemi Świętej, do Częstochowy czy do innych sanktuariów maryjnych, żeby Boga spotkać. I można powiedzieć, że to najtrudniejsze zobaczyć Go w codzienności, zobaczyć Go w swoim życiu.
Wybaczcie, ale ja głosząc rekolekcje bardzo lubię mieć kontakt ze słuchaczami, więc będę was o różne rzeczy pytał. Obiecuję, że to nie będą pytania z katechizmu, bo zdarza się, nawet księdza jak zapytacie, nie wiadomo skąd, z zaskoczenia, o coś to może się pomylić. Mi się zdarza czasem zdrowaś Maria, kiedy mówię na głos pomieszać. Ale chciałbym, żebyście spróbowali też, podnosząc rękę, odpowiadając na moje pytania, zobaczyć, że to jest też opowieść, którą mówicie tym ludziom, którzy tutaj razem tworzą Kościół. Ja, kapłani, którzy przewodniczą tej liturgii, ale każdy z was. I chciałbym, żebyście mieli w głowie od razu to, że nie my jesteśmy gospodarzami tego miejsca. Nie proboszcz, nie pan kościelny czy pan organista, ale Bóg nas tutaj zaprasza. To nie jest tak, że On do nas przyjdzie. To my przyszliśmy do Niego. On to miejsce, można powiedzieć, powołał do istnienia na mocy wiary ludzi, którzy go wybudowali, i my odpowiadamy na Jego zaproszenie do tego domu. Więc kochani siostry i bracia, kiedy Pan Bóg stworzył Ewę i przyprowadził ją do Adama, oryginał w języku hebrajskim mówi o tym, że Adam krzyczy z radości. Pytanie do panów. Który z was ma żonę? Rękę do góry. Tylko mi nie mówcie, że wszyscy, bo księża nie podnoszą. Który kiedyś krzyczał z radości, jak żonę zobaczył? Z radości. Dziękuję. A która żona krzyczała na swojego męża w tym tygodniu? No właśnie. Z radości żona krzyczała? Czy raczej z tego, że znowuż nie? Wsadził niebieskie talerzyki do tamtej szafki, a nie do tej drugiej. Zobaczcie, że konsekwencją tego, że każdy z nas jest świątynią Boga, jak uczy święty Paweł, wszyscy jesteśmy ciałem Chrystusa, jest to, że twój mąż i twoja żona, i twoje dzieci, i nasi rodzice też są świątynią Boga. To znaczy, że dzisiaj, jeżeli ktoś z was robił śniadanie temu drugiemu, to znaczy, że nakarmił nie tylko żonę czy męża, dzieci, ale też nakarmił Kościół i Chrystusa. Że troska o dziecko jest też troską o Pana Boga, który w nim mieszka. Że troska o tą świątynię, chociażby w sensie, nie wiem, złożenia ofiary na tacę, jest budowaniem tej świątyni, ale tak samo troską jest o tego człowieka, z którym mieszkasz. Nie wiem, kochani małżonkowie, czy kiedykolwiek podając żonie kawę, czy mężowi obiad, czy żonie kolację, widzieliście, że to jest służenie Chrystusowi obecnemu w nim. Czy potrafimy zobaczyć, że nie tylko modlitwa, nie tylko uczestniczenie w sakramentach, ale Można powiedzieć, troska o dom. Bo dom to nie ściany, dom to nie sufit, to nie podłoga, to nie meble, ale relacje. I zobaczcie, jak trudno nam było, kiedy w czasie COVID-u nasza wolność osobista była ograniczona, nasze kontakty z ludźmi były ograniczone czasem do tego stopnia, że tylko z tymi żeśmy się spotykali, z którymi mieszkamy. Bo relacja tworzy dom. Można mieszkać w namiocie i być szczęśliwą rodziną i można mieszkać w pałacu i być nieszczęśliwą. Ale można też mieszkać w pałacu i być szczęśliwą pod warunkiem nieustannego dbania o relacje. Kiedy Pan Bóg daje dekalog i kiedy uczyliśmy się go do Komunii Świętej, to najczęściej uczymy się z tym zdaniem, które rozpoczyna dzisiaj pierwsze czytanie. Jam jest Pan Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Ja Cię wywiodłem do wolności. Dałem Ci wolność i dlatego zapraszam Cię do dekalogu, żebyś tą wolność utrzymał. Ale jeżeli znowuż wrócisz do więzienia, to ja znowuż Cię z niego wyprowadzę. I nieprawdą jest, siostry i bracia, że trzeba znać dekalog, żeby pójść do pierwszej komunii. Gdybym nas przepytał wszystkich, to jestem ciekaw, kto z mikrofonem przy ustach dzisiaj bez problemu i bez pomyłki by 10 przykazań wyrecytował. To znaczy, że jak nie umiesz, to nie możesz iść do komunii. No nie. Bo Bóg mieszka w tobie. Jeżeli jesteś w stanie łaski uświęcającej, to Bóg chce przyjść do ciebie w Komunii Świętej, by się z tobą zjednoczyć. A może lepiej powiedzieć, by zaprosić ciebie do zjednoczenia ze sobą. Bo dekalog, siostry i bracia, jest tym momentem w historii Izraela, w którym Bóg obiecuje swoją obecność wśród nich. Staje się ciemnością i światłem, staje się przewodnikiem, ale przede wszystkim staje się obecny. I ta obecność, siostry i bracia, trwa nadal i nieustannie. Święty Augustyn napisał kiedyś, że modlić się to tak, zmodlić się to zamknąć oczy i uświadomić sobie, że Bóg teraz tworzy świat. W tej chwili. Że stworzenie świata nie jest aktem, który wydarzyło się kiedyś w historii, tylko Pan Bóg nieustannie go tworzy. Można powiedzieć, że współtworzy razem z nami. Współczesny teolog czeski Tomasz Halik powiedział, że wierzyć to znaczy otworzyć serce i uświadomić sobie, że Jezus teraz zmartwychwstaje. Jesteśmy na niedzielnej Eucharystii. W każdą niedzielę świętujemy zmartwychwstanie też nie jako wydarzenie historyczne, ale jako coś, co się teraz dokonuje. Raniero Cantalamessa, kaznodzieja domu papieskiego, już trzeciego papieża, mówi, że Jest przeniesieniem się w czasie. Stajemy na Golgocie, ale stajemy też przy pustym grobie. Stajemy przy Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym i On nas zaprasza do zmartwychwstania, siostry i bracia, w każdą niedzielę. I sakramenty nie są wydarzeniami, które się raz dzieją i później już nie. Sakrament chrztu, kochani małżonkowie, wasz sakrament małżeństwa, czy nasz sakrament kapłaństwa, to jest coś, co nieustannie działa. Można powiedzieć, że Bóg codziennie mówi, że jesteś Jego umiłowanym dzieckiem na mocy sakramentu chrztu, że Twoje małżeństwo w każdą niedzielę jest wezwane i zaproszone do zmartwychwstania, że nasze kapłaństwo również co niedzielę zmartwychwstaje i staje się nowe. Bo Bóg jest tym, który uprzedza nasze działanie. Bóg najpierw wyprowadził Izraelitów z Egiptu, a później ich zaprosił do dekalogu. Nie powiedział, albo będziecie przestrzegać dekalogu, albo was nie wyprowadzę. Bóg jest kimś, kto nieustannie, siostry i bracia, działa. I nasza wspólnota tej mszy świętej, tej parafii jest tego najlepszym świadectwem. Tomasz Nowak, dominikanin, powiedział kiedyś, że zakon to jest worek, a zakonnicy to kamienie. I Pan Bóg wrzuca do tego worka zakonników, wrzuca mężczyzn i kobiety i oni razem muszą się o siebie poobijać, muszą wszystkie swoje ostre krawędzie stracić, żeby stać się gładcy w miłości i wtedy są gotowi na niebo. Myślę, że da się pięknie ten obraz przenieść na małżeństwo. Przecież każdy mąż i każda żona ma różne ostre krawędzie, o które trzeba się poobijać po to, żeby stać się gładkim w miłości, po to, żeby stać się gotowym na miłość, po to, żeby ranić jak najmniej, a jednocześnie dawać jak najwięcej. Ale myślę, że ten obraz dotyczy też Kościoła rozumianego nas jako wspólnoty, Twojej i mojej, w Panu Bogu. I może nie znamy swoich imion i nazwisk, może nie wiemy o sobie wszystkiego, ale łączy nas obecność Pana Boga i w Panu Bogu jesteśmy jednością i Kościołem, jesteśmy Jego ciałem, bo On jest w sercu i się stamtąd nie wyprowadzi. To miejsce mistycy w różny sposób nazywają. Czasem siódmym piętrem góry, czasem perłą, czasem komnatą. Ale zawsze mówią o tym, że w tym miejscu jest tylko Bóg. Orygenes, komentując Księgę Pieśni nad Pieśniami, powiedział, że serce człowieka to studnia bez dna. I my jako ludzie próbujemy tą studnię bez dna, tą tęsknotę do Pana Boga, czymś zasypać, bo jest Dla nas trudna, więc robimy z naszego serca targowisko. Wrzucamy tam wszystko. Ludzi, troski, dzieci, małżonków i próbujemy je wypełnić. Ale Orygenes podpowiada, że żeby wypełnić studnię bez dna, trzeba wrzucić tam kogoś, kto nie ma ani początku, ani końca, czyli samego Boga. A wtedy ta studnia bez dna staje się wypełniona. A skoro staje się wypełniona i nie ma dna, to można nieustannie z niej czerpać po to, by miłość dawać temu drugiemu. By miłość rozdawać w małżeństwie, w rodzinie, wśród przyjaciół, a jako chrześcijanie jesteśmy zaproszeni, by tę miłość rozdawać też wśród nieprzyjaciół. Bo wiara rozumiana jako relacja z Panem Bogiem i jako relacja ze sobą nawzajem, siostry i bracia, staje się dla nas oparciem, ochroną i siłą w naszej codzienności. Oparciem w trudnościach, ochroną przed tym, co niebezpieczne i siłą do tego, by pokonać to wszystko, co nas spotyka. I nie trzeba szukać gdzieś daleko, tylko w Panu Bogu. A kiedy mi trudno znaleźć Pana Boga w moim życiu, może warto Go poszukać w życiu mojego męża, mojej żony, moich dzieci, rodziców, dziadków. Popatrząc na Biblię od początku, od Księgi Rodzaju po Apokalipsę, można powiedzieć, że to historia ludzi, którzy Pana Boga spotkali. Ale popatrzcie na witraże i obrazy obecne w waszej świątyni. To też jest historia czyjejś relacji z Panem Bogiem. I można powiedzieć, że każdy z nas tworzy swoją historię, swój kawałek Biblii, w której tworzy swoją historię doświadczenia Pana Boga, takiego, a nie innego, swojego poszukiwania, swoich upadków i powrotów, Pana Boga, który jest nieustannie wierny i poszukujący nas. Czy więc chcemy, siostry i bracia, być otwartymi na relacje, najpierw z Panem Bogiem, a później z drugim człowiekiem? Bo każdy z nas jest gdzieś przesunięty albo ku biegunowi, że jesteśmy już doskonali, już nic nie musimy robić, albo jesteśmy najgorsi z najgorszych i nie ma już dla nas nadziei. Żeby to zweryfikować, trzeba stanąć i przejrzeć się w oczach drugiej osoby. Najłatwiej w oczach tego, kogo kocham, bo wtedy się nie boję odrzucenia, porażki, oceny. Czasem potrzebujemy też odkryć to najpierw w oczach Pana Boga, że On nigdy nie odrzuca, że On nie czeka, aż będziemy grzeszni, wtedy do nas przyjdzie. Bóg przychodzi zawsze i wszędzie i można powiedzieć, że jest nieustannie działający i nas zapraszający do bliskości ze sobą. Tylko czemu chcemy Mu na to pozwolić? Czy nie jest tak, że już nasze zabieganie spowodowało, że to jest dla nas zbyt trudne?
Timothy Radcliffe, były generał zakonu dominikańskiego, napisał w książce o Eucharystii, że cieszy się bardzo, że jest zakonnikiem, bo kiedy przestaje wierzyć, to wspólnota dominikanów niesie go na skrzydłach wiary. Ale myślę, że można to zdanie odnieść do całego Kościoła. Cieszę się, że jestem członkiem Kościoła, bo kiedy ja, ksiądz, przestaję wierzyć, to wy, wspólnota, niesiecie mnie na skrzydłach swojej wiary. I warto zobaczyć, że najpierw jesteśmy niesieni, kiedy mamy kryzys wiary, ale czasem jesteśmy też zaproszeni, by nieść innych na skrzydłach swojej wiary, swojej relacji z Panem Bogiem. Bo kiedy jestem w relacji z Panem Bogiem, tworzę się na nowo. Odkrywam prawdę o sobie, prawdę o swojej grzeszności, ale najpierw prawdę o swoim umiłowaniu. Że jestem kochany przez Boga. Nieważne, co zrobię, jak daleko odejdę. Jestem nieustannie kochany i poszukiwany przez Niego. I mogę Go naśladować w swoim życiu, poszukując i kochając. Chciałbym więc Was, kochani, poprosić dzisiaj w czasie tej Eucharystii, byście w czasie znaku pokoju popatrzyli na siebie nie tylko w małżeństwach, jak siedzicie w rodzinach, w ławkach w rodzinach, ale też może do tyłu czy do przodu. I zrobili najprostszy sposób ewangelizacji, o którym pisze Urszula Ledóchowska, czyli się po prostu do siebie nawzajem uśmiechnęli. Uśmiech nic nie kosztuje. Święta Urszula mówi, że jest pierwszym narzędziem ewangelizacji. Że ktoś, kto się uśmiecha, powoduje, że w sercu drugiego człowieka rodzi się radość, a czasem i słońce. Więc chciałbym też Was poprosić, kochani małżonkowie, o zadanie domowe. Wiem, że nie zadaje się do domu teraz w szkole, bo ponoć nie wolno. Ale ja zadam. Drogie żony, proszę dzisiaj mężowi powiedzieć, że go kochacie. Tylko nie tam, zabierając mu talerz po kolacji. Kocham cię, mężu. No wiem, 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 wiem. A ty mnie? No ja ciebie też, nie? Drodzy mężowie, proszę to samo zrobić ze swoją żoną. Tylko, panowie, my potrafimy tak powiedzieć kocham cię, że już żona nigdy o to nie zapyta. Więc chciałbym, żebyśmy spróbowali to zrobić naprawdę, zatrzymać się na moment w życiu i zobaczyć, że kocham ją nie tylko dlatego, że jest moją żoną, jest moim mężem, ale dlatego, że Chrystus też mieszka w nim i On może mnie nakarmić miłością. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że wszyscy potrzebujemy doświadczyć miłości. A Pan Bóg, który jest w nas, jak mówią dwie ostatnie linijki dzisiejszej Ewangelii, Jezus wiedział o nas, wiedział o człowieku wszystko i nie potrzebował świadectwa, ponieważ go znał i wiedział, co jest w nim, bo On jest w nas. Dlatego wszystko wie, dlatego jest mu blisko, dlatego wie, co nas trapi, gdzie jest nasze targowisko i chce Usunął z naszego życia po to, żebyśmy mogli go bardziej i bliżej doświadczyć. W ciągu najbliższych dni, jutro i pojutrze, chciałbym, żebyśmy zatrzymali się i tą figurę naszego domu, w którym mieszka Bóg, rozwinęli. Bo Bóg mieszka w Kościele, ale Kościół to wspólnota. I oparcie, ochrona i siła to najpierw wiara, ale później też rodzina. Bo wiara i rodzina, siostry i bracia nawzajem się przenikają, bo wspólnota ludzi jest czymś, na czym można się oprzeć, ochronić i gdzie można znaleźć siłę. Ale gdzież też ja mogę dać oparcie, ja mogę dać ochronę, ja mogę dać siłę. Amen.